Zespół Uniwersytetu Śląskiego Maturzystów zaprasza wszystkich tegorocznych maturzystów do udziału w intensywnych warsztatach maturalnych. To sześćdziesiąt godzin interesujących zajęć, które gwarantują zdanie egzaminu na wysokim poziomie.
Intensywne warsztaty maturalne to projekt prowadzony na Uniwersytecie Śląskim już od ośmiu lat. To warsztaty sześcio- lub trzymiesięczne dla maturzystów, w czasie których przygotowujemy maturzystów w dziesięcioosobowych niewielkich grupach do egzaminu maturalnego z wybranych przez nich przedmiotów na poziomie podstawowym lub rozszerzonym. To przede wszystkim zajęcia, które trochę odbiegają od klasycznie pojmowanej dydaktyki, to zajęcia inne niż w szkole. Staramy się oprócz przekazywania wiedzy, oprócz przeprowadzania doświadczeń, sprawdzania tej wiedzy w praktyce z naszymi maturzystami, też budować określone relacje w grupie, starać się, żeby oni na tych zajęciach czuli się jak najlepiej, żeby byli przygotowani nie tylko jeżeli chodzi o poziom ich wiedzy, ale także żeby czuli się przygotowani też emocjonalnie na ten egzamin, żeby się po prostu w tym dniu nie stresowali, żeby się, więc, więc omawiamy też z nimi techniki walki ze stresem, techniki e, też dobrego uczenia się, tak jak uczyć się efektywniej, jak uczyć się tak, żeby ta wiedza przetrwała na dłużej. Więc to nasz projekt, który, tak jak mówię, już od lat prowadzimy i cieszy się on dużym powodzeniem. Co roku mamy właściwie pełne grupy na wszystkich przedmiotach, podwójne grupy z biologii, z matematyki, z chemii, bo te przedmioty ścisłe ostatnio cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, ale i tych zdających język polski na poziomie rozszerzonym nam nie brakuje. To warsztaty płatne, płatne za całe sześć miesięcy od razu, można też płacić w ratach, ale wychodzi to właściwie tak, jakbyśmy płacili dwadzieścia siedem złotych za godzinę zegarową korepetycji. To zajęcia, które prowadzą specjaliści z Uniwersytetu Śląskiego i najlepsi nauczyciele z regionu, specjalnie przez nas wybrani, przygotowani do prowadzenia tych zajęć i my też jako zespół cały czas się szkolimy z nowoczesnych metod dydaktycznych, ze sposobów uczenia, e, takiego, żeby właśnie efekt był jak najlepszy. Na zajęcia zapisujemy się za pośrednictwem strony internetowej maturzysta kropka u s kropka edu kropka p l. I tam jest pełna rozpiska zajęć z opisem prowadzących te zajęcia, z przedstawieniem ich sylwetek, z opisem metody, którą pracujemy. Wolne miejsca zostały nam jeszcze na kilku przedmiotach na warsztaty sześciomiesięczne, czyli na język polski, na matematykę na poziomie podstawowym, na język polski na, podstawie, na poziomie podstawowym i rozszerzonym, na fizykę i geografię. Trzeba się też pochwalić naszymi osiągnięciami. Nasi maturzyści zwykle zdają przedmioty, które sobie wybrali na egzaminie maturalnym, kilkanaście procent wyżej niż ta średnia krajowa. Naszym wielkim osiągnięciem zawsze były wyniki z W O S u, bo to było zwykle ponad osiemdziesiąt procent. Z języka polskiego na poziomie rozszerzonym zdawalność była nawet na poziomie dziewięćdziesięciu kilku procent, więc te wyniki są przynajmniej o kilkanaście procent, a zwykle dużo wyższe niż ta średnia krajowa.
Wszystkich, którzy chcą zdać swój egzamin dojrzałości na jak najwyższym poziomie, zapraszamy na warsztaty. Dzięki nim dowiecie się nie tylko, czego się uczyć, ale również jak to robić.